Witam, witam widzowie fani. Już jest 300 subów, jeszcze brakuje 350 subów, żeby mógł wam zrobić streama pierwsze, a po drugie spinnerem pokazać wam, widzowie fani. Jeszcze wam brakuje 350 subów. Już jest, widzowie fani, 300, równo 300 subów na Tagi Bonzo TV. Bardzo się z tego cieszę, widzowie fani, że a dwa, zrobiłem takie fajne intro, jak zwróciliście na dwóch filmikach wrzuciłem jedno intro inne i drugie intro trochę inne. I wybierzcie, które wam się podoba. Intro Łobaben z głową jak mi leci, czy jak pluję i łapcie plusa. Musicie, widzowie fani, się zastanowić, które wam by się podobało, widzowie fani, bo obydwa mi się podobają, widzowie fani. Nie to, że jedno mi się podoba, obydwa mi się podobają. Łobaben, no i to, że łapcie plus, jak wypluwa tego plusa. Jak chcecie, to piszcie na komentarze, widzowie fani, bo ja nie wiem, jak chcecie, które chcecie, które wam się podoba. Od tego zacząć, widzowie fani, bo staram się zrobić ładne, no żeby to było takie przyjemne do oglądania, widzowie fani, dla was. Staram się z całych sił. Jak mówiłem, jeszcze brakuje 350, żeby było razem 650 subów. Jeszcze wam brakuje, ale postarajcie się, widzowie fani, a postaracie się, to jeszcze dzisiaj wam live'a zrobię, streama lub pokaz spinnerem. Musicie się, widzowie fani, jeszcze popracować w subowaniu tego typu, bo naprawdę będzie fajnie.
Tak mówię. Postarajcie się, bo i tak ładnie się postaraliście. No bo się może wystraszyliście się, widzowie fani, że oleję to. No widzicie, ja się staram całe siły, ale wy też musicie się, widzowie fani, postarać. Nie to, że tylko ja. Wy też musicie się postarać, widzowie fani. Nie to, że tylko ja mam się starać, a wy będziecie mieli to głęboko w dupie. Tylko postarajcie się. Jeszcze 350 i jesteście guru. Ale to wszystko od was zależy. Tak pokazywałem wam, że mam dwa kanały. Top J i ten, taki Bonzo TV. Widzicie? Musiałem specjalnie wam udowodnić, bo szły jakieś plotki tego, że dostałem jakiegoś bana, ostrzeżenie na dwóch kanałach. Nie. Nie, nie, nie. Właśnie, że nie, widzowie fani, żebyście wiedzieli, że nie. A pytacie się na pewno, o co chodzi to, że nie mam włączonego zarabiania na Top Miocie. Z tego powodu, że nie wiem, jakiś błąd wyskoczył tego, ja musiałem to do firmy, która się zajmuje programem partnerskim, musi mi odpowiedzieć na moje pytanie, które zadałem, co się stało. Ani nie złamałem regulaminu, ani wtyczki, ani prawa autorskie. Nie wiem, co się stało, ale to nie jest ważne, bo coś wam powiem, widzowie fani, więc to nie wszystko. To, że włączę sobie zarabianie, to niech se idzie w cholerę zarabianie. I tam rybka, widzowie fani. Ale coś wam powiem, jak się pracuje, to się pracuje. A to, że włączę sobie zarabianie czy nie, to każdej chwili mogę tak sobie włączyć i no nie se idzie. Coś wam powiem, widzowie fani. Z YouTube'a, czyli jak na przykład ja, z tego się nie zarobi, widzowie fani. Bo to jest od tego zacząć, widzowie fani, że trzeba mieć sponsorów, którzy Tutaj ustawiają to wszystko w tym sensie, widzowie fani, w tym sensie, że jakaś firma się odezwie, pomoże zreklamować kanał, to jeszcze by się dało. A widzicie, Fall Guys TV, sorry, Fall Guys TV na przykład. Są sponsorzy, są tego i tego, ale dla mnie, widzowie fani, nie na tym polega, żeby zarabiać na YouTubie. Ja mam włączone, albo mogę mieć wyłączone, bez różnicy, bo uwierzcie to, że ja pracuję, mam pieniądze. Nie muszę mieć z YouTube'a. To jest tylko dla mnie przyjemność, że sobie włączam zarabianie. Teraz wiecie, że cholernie się zmieniło, bo kiedy można było projekt partnerski do zarabiania na YouTube od razu wrzucić, połączyć i tego. Teraz jest tak, że trzeba po prostu osiągnąć tyle godzin oglądania, tyle subów i dopiero jest weryfikacja konta AdSense'a, czy będzie mógł być połączony z tym kanałem. Widzicie, trochę się zmieniło tutaj fani, bo kiedyś było inaczej. Teraz trochę jest inaczej tutaj fani. Może i dobrze, bo to nie na tym polega, że macie kanał i już zarabiacie. Musicie mieć wyrobione dużo subów, oglądalność, czyli godzin oglądania. Trochę YouTube zmieni procedury tego wszystkiego, jak wiecie. Widzowie fani. Ale ja wam powiem coś takiego, widzowie fani. Fajna jest freda, że można tam zarobić, ale coś wam powiem, widzowie fani. Lepiej iść do pracy, zarobić i mieć swoje pieniądze. Dlatego mogę mieć włączone, mogę mieć wyłączone. Mi tam rybka, widzowie, bo wy zaraz powiecie, a bo jesteś nachalny na kasę, czy coś takiego. Zaraz tak walniecie na ten temat. Dlatego mówię, ja chcę włączyć, to zarobię parę groszy. Nie chcę, to nie włączę. Proste jak drut. Proste jak drut. Widzowie fani.
To jest proste jak drut. Chcę coś tam zrobić na YouTubie, to włączam reklamę. Jak nie chcę, to nie włączam. I mam gdzieś. No bo wy myślicie, a bo takie jest nachany na pieniądze. Nie. Się pracuje, to się ma. A to, że na YouTubie jest opcja zarabiania, to jest dla wszystkich. Nie to, że tylko dla mnie. To jest dla wszystkich, widzowie fani. Każdy może tam parę groszy sobie zarobić. Widzicie? To jest na tym polega to, że człowiek pójdzie do pracy, zarobi i ma swoje. Nie musi czekać co jak. Widzicie, widzowie fani, to na tym polega. Widzowie fani. A nie na tym ten, to, że YouTube zrobił taką opcję, że jest zarabianie, jest coś takiego. No może dobrze, ale uwierzcie, że takie zarabianie, my to tam co to tam zarobimy? 300, 400. Bo po prostu nie mamy sponsorów, tylko sami sobie robimy. To jest dla nas taka frajda, widzowie fani. Taka przyjemność. To nie jest żadna jakaś kariera YouTube'owska, że muszę tego. Chcę odejść, to odejdę. Nie chcę, to nie odejdę. Nikt mnie nie zmusza. Widzowie fani. Proste jak drut, widzowie fani. Życzę wam smacznego. Ja idę jeść obiad. Trzymajcie się, subujcie ten kanał. Takie Bozo TV. Jeszcze 350 i jesteście górą. Ale to wszystko od was zależy, nie ode mnie, tylko typu Benz.